Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w walentynkowym filmie. Ostatnio otrzymałam przesyłkę, która zainspirowała mnie do tego filmu, bo przyszło moje zamówienie z perfumami i do nich był dodany prezent dla mojego faceta i dodany taki zestaw kuponów na randki, na pomysły, na spędzenie razem czasu. I pomyślałam sobie, że to jest fajny pomysł do zdradzenia Wam po pierwsze fajnych pomysłów na to, żeby nie wydać dużo na walentynki, a jednak coś fajnego przygotować, ale też zdradzić Wam trochę moich prywatnych opowieści i tego, do czego zainspirowały mnie te kupony, bo na tych kuponach, które możemy wręczyć naszemu partnerowi czy partnerce, mamy noc filmową, mamy wspólne gotowanie, mamy wspólną wycieczkę, ale mamy też randkę niespodziankę. I powiem szczerze, że jak ja zobaczyłam tą randkę niespodziankę, to przez chwilę się zastanawiałam, no dobra, ale co ja bym mogła zorganizować jako randkę niespodziankę? Że mój partner mówi, ok, dzisiaj mam ochotę z Tobą spędzić czas i zróbmy tą randkę niespodziankę. Co by to miało być? I pomyślałam sobie, że fajnym pomysłem byłoby odtworzenie naszej pierwszej randki, ale do niej potrzebuję też jednej z rzeczy, która jest w tym zamówieniu, bo jestem osobą, która kojarzy smaki bardzo dobrze i która kojarzy zapachy. Bardzo dobrze pamiętam zapachy niektórych miejsc i te gorsze też niestety. Pamiętam na przykład wakacje często mi się kojarzą nie tyle z widokami, ale szybciej będę pamiętać zapach tego miejsca, przez co bardzo często w niektórych miejscach mówię, o, tu pachnie jak coś. Bardzo dobrze pamiętam, czym kto pachnie, na przykład z moich znajomych bardzo mocno kojarzę perfumy na przykład z facetami, więc mam czasami, o nie, ten zapach to I bardzo dobrze pamiętam właśnie, jak sama szykowałam się na pierwszą randkę i jedną z rzeczy, którą pamiętam, to zapach swój. Co prawda nie mam golfu, chociaż też wtedy miałam taki golf, ale niestety już się go pozbyłam. I był to ten zapach. I zamówiłam specjalnie jego zamiennik, ponieważ tego już mam dość niedużo i nie testowałam sobie jeszcze jego. A jak wiecie, już w poprzednim filmie testowaliśmy zamiennik tego zapachu, czyli Pure XS i byłam w szoku, że jak widzicie nie dokupiłam tego Pure XS, korzystam cały czas z tamtego, bo jest genialny. To jest zapach Good Girl. No i on jest charakterystyczny, on jest dość mocnym zapachem, więc zobaczymy, jak będzie się sprawdzać jego zamiennik z paryskich perfum. Ej, powiem Wam szczerze, ja nie wiem, jak oni to robią. Czekajcie, ściągnę sobie zegarek i psiknę sobie na drugą rękę. I uważam, że to jest właśnie rewelacyjne rozwiązanie. Ja nie za bardzo jestem fanką walentynek, bo jeżeli oglądacie mnie już od dawien, dawien, dawna, bo to było dawno temu, 9 lat temu, wzięłam ślub w walentynki.
Do tego czasu zdążyłam się już rozwieść, także bądźmy szczerzy, no walentynki nie są jakąś imprezą, na którą chciałabym, już raz wydałam majątek na walentynki, na imprezę walentynkową, no nie jestem fanką <laughs> wydawania kolejnych dużych budżetów i uważam, że dbanie o relacje jest każdego dnia, a nie tylko jakimś, wiecie, mega prezentem od święta. Dlatego na przykład na święta Bożego Narodzenia wolę jakieś takie prezenty, które robimy sobie razem z rzeczą większą, na którą byśmy chcieli się na przykład zrzucić, niż tam kombinowanie z prezentami. Generalnie dawanie prezentów nie jest językiem mojej miłości. Dobra, psikamy na drugą rękę. I powiem wam szczerze, że najchętniej bym zrobiła komuś blind test. Muszę znaleźć kogoś, kto by chciał wystąpić u mnie na kanale, bo ja mam wrażenie, że jestem nieobiektywna <laughs> dla Was, ale komuś bym z przyjemnością zrobiła blind test. On jest delikatnie mniej intensywny, ale zapachowo jest identyczny. No, teraz po chwili mam wrażenie, że mam no genialne, a o ułamek, żeby nie powiedzieć o ogromny ułamek ceny jest to tańsze. Także jest to dobre rozwiązanie. Mam też tutaj prezent dla mojego faceta. Wiem, że on się mu podobał, bo przed świętami, jeszcze przed świętami, zamówiłam też z paryskich perfum zapach Bad Boy dla Antka, bo ma fazę bardzo mocną na jakieś perfumy i przejście przez centrum handlowe bez zerknięcia do Douglasa albo do Sephory to jest dla niego po prostu przejście stracone. No ale bądźmy szczerzy, było mi szkoda pieniędzy na to, żeby kupić mu tego Bad Boya. No akurat to jest jego ulubiony zapach, oczywiście tam ma swoje typy, który kolor i tak dalej i go używa. I co go gdzieś tam na święta, czy w jakiejś, wiecie, okazji psiknie, to mój facet miał takie: ej, co tak ładnie pachnie, ja też to chcę. No i nie chciałam, żeby były awantury w domu, kto od kogo podkrada które perfumy. Także zamówiłam drugi egzemplarz też tego Bad Boya męskiego i on przyszedł właśnie w takim ładnym opakowaniu, także go tam z powrotem wkładam, już nie otwieram. Test tego Bad Boya możecie zobaczyć w poprzednim filmie. Udało mi się też ogarnąć dla Was rabacik, który już działa na tą powiększoną, na tą promocję, która jest, czyli z moim kodem macie jeszcze większy rabat. No ale wracając do tych kart. Jeżeli chodzi o randkę niespodziankę, pomyślałam sobie, że właśnie odtworzę na walentynki naszą pierwszą randkę. Co prawda ona będzie dość nietypowa, bo zaproszę go pod IKEA. Niestety musiałam coś załatwić pod IKEĄ i ponieważ przyjeżdżaliśmy osobno, no to trzeba było znaleźć jakiś punkt wspólny, a ja musiałam tego dnia coś załatwić bardzo pilnie w Ikei, także może nietypowo wybrałam Punkt, bo potem spod Ikei z Katowic znowu trudno się dostać do centrum, nie wiedziałam, ile mi to zajmie z miejscem do parkowania i tak dalej, więc uznałam, że dobrym pomysłem na umówienie się na randkę będzie spotkanie w Ikei. Co prawda myślałam, że załatwię pierw te rzeczy, które mam do załatwienia w Ikei i zobaczymy się już na parkingu, ale jak to ja oczywiście wyszłam na ostatni moment, no i dojechałam tam równo o czasie, więc musiałam z nim pójść <laughs> załatwić to, co miałam załatwić. Na szczęście mi się udało i nie miał do mnie pretensji. Dość szybko to załatwiłam, co też myślę było dobrym plusem dla mnie, że jestem osobą, która nawet w Ikei potrafi spędzić jakieś 15 minut, a nie utknąć tam na cały czas. Ale pamiętam, że stałam w tym przedsionku w Ikei, no bo no niestety tam myślałam, że będę po wyjściu z kas. I ten zapach bardzo mocno mi się wrył w pamięć i na tyle, że ilekroć go gdzieś tam używam, już teraz głównie pewnie na jakieś święta, na jakieś wyjścia randkowe, to zawsze mam taki mini uśmiech, bo pamiętam, jak mój golf po prostu pachniał tym, jak stałam, wiecie, zestresowana i po prostu mam taki flashback dosłownie do tego, jak tam stoję i się stresuję, że jak idiotycznym pomysłem jest to, że zamiast się umówić już w jakiejś restauracji, to oczywiście musiałam się umówić, kuźwa, w Ikei. <laughs> Ale bardzo dobrze wyszło. Potem pojechaliśmy jeszcze na... Oczywiście były takie duże korki, że nie dojechaliśmy do restauracji, do której mieliśmy dojechać i pojechaliśmy do Aioli, bo bardzo lubię tamtejszą pizzę, przynajmniej lubiłam, nie wiem jak teraz, dawno tam nie byłam. I pomyślałam, że to będzie właśnie fajnym pomysłem, żeby to była właśnie randka niespodzianka, żeby się no raczej nie spodziewał. Teraz myślę, że jakbym mu powiedziała, że jedziemy do Ikei, to cieszyłby się, że oddamy w kosz, który tam stoi ciągle i nie mieści się w naszej szafce, jest kupiony i odstawiony z boku, więc myślę, że po jakichś około 4 latach po tej pierwszej randce, jeżeli powiem mojemu facetowi, że spotkajmy się pod Ikeą, bo właśnie na tym mi zależy, żebyśmy nie jechali do tej Ikei razem, tylko muszę tak wykombinować, żebyśmy po prostu spotkali się pod Ikeą i chciałabym zrobić powtórkę naszej pierwszej randki. Jestem ciekawa, w którym momencie on się zorientuje, że jedziemy jakby tym samym torem, że to jest ta pierwsza randka. Istnieje prawdopodobieństwo, że dopiero w Aioli mu przypomnę o tym. No myślę, że będę w stanie w miarę odtworzyć outfit tamtego dnia, odtworzyć zapach, no i odtworzyć całą scenerię. Mam nadzieję, że się mi to uda. Więc jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie wspomnienia z Waszymi pierwszymi randkami, czy to były jakieś udane wyjścia, czy wręcz niewypały. Jeżeli szukacie pomysłu na tanią randkę, myślę, że to jest dość fajny pomysł, żeby zrobić dla partnera takie kupony, bądź po prostu zamawiając teraz paryskie perfumy dostaniecie takie kupony, wystarczy je wyciąć i macie fajny prezent w naprawdę niedużej cenie.
Co do samych perfum, no to oczywiście bardzo serdecznie Wam je polecam. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej zapachów, to zapraszam Wam tu albo tu, teraz nie pamiętam, po której stronie wysuwa się ten pasek, ale na pewno Wam wstawiłam odwołanie do poprzedniego filmu, gdzie właśnie robiłam taki test z tymi z Paco Rabanne. No i ode mnie bardzo duża polecajka tego zapachu, który jest, nie no, bardzo, bardzo dobry i o wiele tańszym zamiennikiem oryginału.